W filmie Olafa Lubaszenko padło pytanie, czy mieszka tu jakiś cwaniak. Skoro więc już będzie o cwaniakach, to dzisiaj porozmawiamy o filmie American Hustle. Na szczęście polscy tytułolodzy nie przetłumaczyli tego. A szkoda, mogło być ciekawie, mogło być amerykański kanciarz, amerykański cwaniak, przekręt, albo na przykład Przekręt dwa Ostatnia krew. Nie wiem, oni pewnie tak cokolwiek głupiego wymyślą. Tak czy siak w filmie American Hustle mamy rewelacyjną obsadę. Mamy tam Bradley'a Coopera, Christiana Bale'a, Jennifer Lawrence, Jeremy Renner. W epizodzie pojawia się Robert De Niro, a reżyseruje wszystko David O. Russell. Jeżeli nie kojarzysz nazwiska, dość powiedzieć, że jest on twórcą Pamiętników Pozytywnego Myślenia. Fabuła jest nie bardzo skomplikowana, przynajmniej jak na hollywoodzkie standardy, i jest oparta, przynajmniej w części, na autentycznych wydarzeniach. Christian Bale gra hosztaplera, cwaniaczka, takiego nic, nic, nic poważnego, drob, drobny kanciarz. I pewnego dnia powija mu się noga. F B I wkracza, dziękuję bardzo, idziesz do paki albo, oczywiście to jest zawsze, albo pomożesz nam w aferze. Afera polega na tym, że sprawa korupcyjna zatacza coraz szersze kręgi i musi im pomóc przyskrzynić jak największą ilość osób. Co, gdzie, jak, dowiecie się sami oglądając film. I powiem wam, to jest jeden z tych filmów, który naprawdę warto oglądać. W zeszłym roku był taki film pod tytułem Operacja Argo, na który bardzo stawiam od początku. I w tym roku muszę przyznać, że tak, to jest ten film. Naprawdę, American Hustle ogląda się go rewelacyjnie. Po pierwsze, aktorzy występują nie dość, że w rolach, do których nas wcześniej nie przyzwyczaili, bo Bradley Cooper, co prawda niby już grał może niepodobną rolę w Polowania Druhny, ale też coś w tym stylu, a tutaj zaczyna jako dobry, fajny, ale potem ta trochę władza uderza mu do głowy i niby wszystko jest dobrze, ale nie do końca. Christian Bale, no jak zobaczyłem faceta, to po prostu ciężko go poznać. Przytył z trzydzieści jak nie więcej kilogramów. Zaczes ma taki, że to, co widzieliście na weselu u waszej ciotki, ten wujek Józek, czy jak tam się nazywał, to po prostu nic, po prostu okulary ma takie, że to, co noszą teraz obecne gwiazdy, to jest nic w porównaniu z tym. Naprawdę wyszli ze swojej strefy komfortu i dają radę. Aczkolwiek Bale mnie do tego przyzwyczaił, ponieważ jeżeli chociażby pamiętacie American y, Psycho, dosyć konkretnie pojechany film, tam Bale też dosyć y, powariował i on lubi od czasu do czasu wziąć taką rolę inną. Niekoniecznie, że tylko Batman, niekoniecznie, że tylko y, Terminator czy równie coś innego. Czasami wystarczy jakiś taki fajny przekręt, jak już y, wspomniany American Psycho, czy chociażby właśnie ten film American Hustle. Jennifer Lawrence nie ma takiej wielkiej roli jak w poprzednim filmie. To oczywiście nawiązuje cały czas do Pamiętników Pozytywnego Myślenia. Jest rola drugoplanowa, ale bardzo ważna. Super zagrała kurę domową i po prostu jak, jak patrzę na nią, to a, zaczyna się śmiać. Jest pewna scena, którą na początku, kwestia, którą na początku mówi Bale, Później y, ta sama kwestia jest powtarzana y, przez właśnie y, postać graną przez Jennifer Lawrence. Rewelacyjnie się to ogląda. Naprawdę, kurde, aż się sam dziwię, że tak się zachwycam na tym film, ale u mnie na mojej sześciopunktowej skali film dostaje piąteczkę i to jest jeden z tych filmów, które naprawdę nie wolno, nie wolno przegapić. Główny kandydat do Oscara? Jak najbardziej. Nie tylko jako reżyseria, ale też, abstrahuję oczywiście od kategorii technicznych, ale Christian Bale i Bradley Cooper to naprawdę będzie coś, bo De Niro tak fajnie pojawił się, zagrał też rolę niesztampową, wyszedł ze swojego gra gangstera, ale wyszedł, że tak powiem, ze swojego miejsca, do którego nas przyzwyczaił. Tak naprawdę nawet na, w napisach nie jest uwzględniony, ale film się ogląda fajnie, nie nudzi, to ponad, ponad te dwie godziny i może nie ma takich zwrotów akcji, bo w pewnym momencie jest, będzie się działo tak i dzieje się dokładnie tak, jak, jak sobie zakładacie, ale nie jest tak do końca klepane. Wiem, że ta recenzja brzmi jak laurka, ale jak tak popatrzeć na ostatnie dokonania Bradley'a Coopera, chodzi mi o Kac Vegas trzy, więc delikatnie mówiąc szkoda gadać. Na, do ostatnie dokonania Roberta De Niro, czyli Wielkie Wesele, to po prostu było jeszcze gorzej niż Kac Vegas trzy, w ogóle jeżeli to możliwe. To aż się zastanawiam, jak to jest możliwe, że facet robi takiego gniota, takie dno, żeby potem wypłynąć czymś tak pięknym. No nie wiem, po prostu nie potrafię sobie wytłumaczyć, to jedynie można, mogę ja sobie tłumaczyć klasą aktora. I jeżeli chodzi o klasę aktora, to które filmy, powiedzmy tej, tej właśnie trójki, Cooper, yy, Bale i De Niro, ostatnimi czasy podobały mi się najbardziej. Trochę ich jest, trochę fajnych, trochę słabszych. Wiadomo, że Bale najczęściej jest kojarzony ostatnio z trylogią Batmana, ale może podoba mi się też coś innego. Może na przykład Bradley Cooper podobał mi się najbardziej w Jesteś Bogiem, a Robert De Niro, De Niro w filmie The Righteous Kill. Cokolwiek by to nie było, dajcie znać jak zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Już niedługo podsumowanie roczne, właściwie za kilka dni, trzy cztery dni, więc sprawdźcie mój kanał. Zaraz tutaj pojawi się oczywiście że cztery inne recenzje. Zapraszam do obejrzenia i widzimy się już niedługo. Cześć!